Witam kochani bardzo serdecznie w środę. Dzisiaj zdrapki ze stacji benzynowej. Przejeżdżałam i wjechałam do tej mojej ulubionej. Jest tam fajny, duży wybór zdrapek, przemiła obsługa. Każdą zdrapkę, którą poprosiłam, pan podawał mi wachlarz i miałam losować. Czyli wszystkie zdrapki wylosowałam ja, tylko mówiłam, którą chcę. Zestaw mam za pięćdziesiąt pięć złotych i celowo wzięłam te dwie pensjowe, ponieważ jutro jest premiera zdrapki druga pensja po pięć złotych, czyli będzie można było, będzie zrobić taką rywalizację ekstra pensję z drugą pensją <laughs> za piąteczkę. Oczywiście u mnie premierka będzie, serdecznie zapraszam, a ja zabieram się za zdrapywanie. Zacznę chyba od wiśniowej siódemki. I zdrapka ma numer trzydzieści dwa. Szukam siódemki. Jest Biedronka. Ciekawe, czy stacja benzynowa będzie szczęśliwa. Ostatnio jak stamtąd brałam, to była. Była ładna wygrana. I to w zdrapce po pięć złotych. Tutaj niestety jest pusto. No to zobaczymy, jak to pensja. Z numerem czterdziestym szóstym. Ta akurat edycja najnowsza jest dla mnie najszczęśliwsza. Te poprzednie były tak zablokowane, że nie mogłam tam nawet zwrotu trafić. A ta jest naprawdę fajna. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dziewięć i dwanaście. A ja mam osiemnaście, napis dwadzieścia cztery, szesnaście i trzydzieści cztery, drugi rząd jedenaście, siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy. Ohoho. Druga pusta. No i trzecia za piątkę to Lucky zdrapka z numerem jeden. Tak mi się numerki wylosowały i szukam dwanaście, szesnaście, trzydzieści sześć i dwadzieścia dziewięć. I jeszcze można znaleźć koniczynkę. A ja mam osiemnaście, jeden, czternaście, jedenaście. Jest koniczynka. Super. trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery i trzydzieści siedem. Pod koniczynką pięć złotych, ale jest kontrolne C. Także mnie to bardzo cieszy. Wielka kasa z numerem trzynaście.
Ta zdrapka jakaś jest dla mnie jeszcze nie zabłysła wielką wygraną, dlatego ją męczę. Aż mi tutaj coś da i będzie należała do takich mile wspominanych. trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i dwadzieścia siedem. A ja mam czterdzieści cztery, siedemnaście, piętnaście za nisko i trzydzieści osiem. Kolejny rząd dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć i czterdzieści dwa. Trzeci rząd trzydzieści dwa, pięćdziesiąt trzy. Nie widzę tu wygranej. Oj, zdrapko. Wielka kasa to tylko w nazwie. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia sześć. F C. Zdrap party z numerem dwunastym. Poszukiwana czapeczka party. Tak zwany czepek. Kapelusz, wiśnie, muszka, torba. Dalej perfumy, kier, aparat, dzwonek, jabłko i róża. Może byłoby szczęśliwiej, gdyby pan mi podawał. A ja miałam losować. Nie było innego wyjścia. Fortepian, sukienka, okulary, prezent, pierścionek, lustro, szpilki i sweter. No ta zdrapka też nie chce tutaj mi nic porządnego dać. I z numerem piątym super mega pensja. Też taka rozgrzewka przed jutrzejszą pensją. I czy ta zdrapka poprawi ten wynik? osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dziesięć i czterdzieści cztery. O, a ja mam boczek czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, dwanaście, dziewięć i trzynaście. Drugi rządek jedenaście, jest dwadzieścia sześć, jest. Wynik będzie lepszy. trzydzieści trzy i czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, czwórka, siedemnaście, czterdzieści pięć I czterdzieści siedem. Kolejne czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i napis. Wiadomo, że drugiego nie będzie, bo jest trafiona liczba. piętnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, osiem i na końcu trzydzieści dziewięć, a ja mam dwadzieścia sześć i tutaj czterdzieści złotych. Proszę, jak ładnie. Pensja poprawiła zdecydowanie wynik. Tak jak mówiłam, na dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć złotych. Ja mam czterdzieści pięć. Ładnie. Stacja benzynowa się spisała. I dobre zdrapki wylosowałam z wachlarza. Szkoda, że nie wszystkie nie były wygrane, ale i tak jestem bardzo zadowolona z wyniku. Dziękuję pięknie wszystkim za obecność. Zapraszam na jutro na premierę zdrapki Druga pensja za pięć złotych. Miłego, udanego, fajnego dnia życzę. Do jutra. Pa, pa.